Siemanko, jeśli dodajemy logarytmy o tych samych podstawach, to wtedy te liczby logarytmowane mnożymy ze sobą, także dodawanie logarytmów jest powiązane z mnożeniem. Przykład. Log cztery z trzech plus log cztery z siedmiu. Ile to się równa? No zauważcie, że podstawy są takie same, one wynoszą cztery, liczby logarytmowane, no nieważne jakie są, są w tym wypadku różne, trzy i siedem. No to skoro mamy dodawanie takich dwóch logarytmów o tych samych podstawach, to te liczby logarytmowane, czyli trzy i siedem, mnożymy ze sobą. A to będzie inaczej log cztery z dwudziestu jeden. Log dwa z dwóch plus log dwa z ośmiu. Tutaj podstawy wynoszą dwa. Dodajemy sobie te logarytmy, więc liczby logarytmowane będziemy ze sobą mnożyć. Zapisujemy to w postaci jednego logarytmu. dwa razy osiem to jest szesnaście, czyli log dwa z szesnastu, a to jeszcze można rozpykać, ponieważ dwa do której da nam szesnaście, no do potęgi czwartej. Log trzy z dwudziestu plus log trzy z czterech. Podstawa wynosi trzy, więc zapisujemy to w postaci jednego logarytmu o podstawie równej trzy z dwadzieścia razy cztery, czyli to będzie log trzy z osiemdziesięciu. Dalej, tutaj podstawa w dwóch logarytmach wynosi pierwiastek z pięciu. Dodajemy je do siebie, te dwa logarytmy, więc mnożymy sześć razy pięć pierwiastków z piętnastu, te dwie liczby logarytmowane. I to będzie log pierwiastek z pięciu z trzydziestu pierwiastków z piętnastu. Na koniec mamy takie trzy logarytmy. No i pamiętajcie, nieważne czy dodajemy dwa logarytmy o tych samych podstawach, czy trzy logarytmy o tych samych podstawach, czy dziesięć logarytmów o tych samych podstawach. W każdym z tych przypadków te liczby logarytmowane będziemy i tak mnożyć ze sobą, czyli to będzie log sześć z pięć razy dwa razy trzy. A po wymnożeniu tych liczb w nawiasie wyjdzie nam log sześć z trzydziestu.